Gołoledź może pojawiać się praktycznie wszędzie. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Uważajmy, bo o poranku w tych miastach, w których w tym momencie prognozowane są opady deszczu, albo ten deszcz pada, albo jest to mrzawka, na pewno na chodnikach jest ślisko. W Gdańsku śnieg, w Suwałkach deszcz ze śniegiem, a w Poznaniu jeszcze lokalnie utrzymują się mgły i zamglenia. Na termometrach w tym momencie od 0 do już 6 stopni. Ale to, co będzie działo się po południu, może zdziwić wielu, bo nawet 10-11 stopni na Opolszczyźnie czy na Dolnym Śląsku. Na północy zdecydowanie chłodniej, 0-1 stopień. W całym kraju, praktycznie wszędzie opady. Raczej deszcz, lokalnie w Suwałkach śnieg, w Gdańsku deszcz ze śniegiem i uwaga, opady o charakterze marznącym w całej Polsce północnej. Dzisiaj, uwaga, może być wyjątkowo ślisko przez cały dzień. W piątek deszcz w całym kraju i temperatura dodatnia, ale w sobotę zrobi się już chłodniej. Pojawi się śnieg, deszcz ze śniegiem. Niedziela. Z opadami śniegu, deszczu ze śniegiem, na termometrach -5, 1 stopień. W poniedziałek i we wtorek już w całym kraju temperatura poniżej zera w tym najcieplejszym momencie dnia. I tak naprawdę takie wartości utrzymają się mniej więcej do czwartku, a później delikatny wzrost temperatury. Taki miszmasz na razie w prognozach nas czeka. Do zobaczenia.